A witam serdecznie na kanale Picasso. No cóż, no spróbujmy zdobyć tego, tego krawca i zobaczymy przy okazji, czy i jak po prostu tutaj nam się to będzie um, robić, jeżeli chodzi o tutaj te wszystkie um, rzeczy, mianowicie tutaj trzy razy więcej fragmentów dzielnego krawca w każdym złotym runie. Ilu tych złotych krawców zdobędziemy przy siedem, no ale to to może no wolałbym na jakiś challenge zrobić, ale tutaj chyba mi nie wyjdzie już ten challenge z tego względu, że tutaj byłby troszeczkę nierówny. A no dobra, zobaczymy, ile tych krawców w ogóle zdobędziemy, bo te złote runa to powiem szczerze długo się robi i tutaj pod tym względem jeszcze musiałby być dobry, mm, dobry tutaj um, dobra łączność, tak? A tu tutaj coraz gorzej te wychodzą, te, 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 te wszystkie challenge i tak dalej. Trochę mnie to... Chwila, chwila, dobrze ja to widziałem, że jedenaście tylko. Dobrze ja to widziałem. siedemnaście, jedenaście. O jasny gwint! To ludzie, to z... za Chiny ludowe się tego... Jezus, jakie to będzie drogie. Kurde, jakie to będzie drogie. I to jest trzy razy, tak? O ja pierdziu. Dziewięć fragmentów. I to jest trzy razy. Tak? Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Weź udział w konkursie, aby wygrać do trzech razy więcej fragmentów. Ale wziąłem, brałem udział w konkursie. Wiecie co, no to jest dla mnie jakaś, jakaś e, tragedia, bo jeżeli to jest, no chyba źle, kurczę, nie patrzę, że to jest trzy razy, to, to, to jest dla mnie nie do pomyślenia. Całość zrobiłem. Czekajcie, ty, ale to może tu trzeba jakiegoś konia specjalnego, kurczę, żeby to... Ja pitole. Nie ma nic tutaj takiego, nie? W nagrodach. Nie widzę. Słuchajcie, wiecie co? Nie widzę nic takiego. Dobra, no... <laughs> No jedźmy, jedźmy z tymi, z tymi e, zło, z złotymi runami, bo to e, no długo, długo będzie. sto run prawie trzeba, no jak po dziewięć będą przychodzić, to tak. Nie no, to jest, to jest tragedia. To, to chyba jakaś pomyłka jest tu, jakiś lak się wrzucił albo coś, bo ja sobie nie wyobrażam. dziewiętnaście. Gdzie jest to trzy razy?
Zazwyczaj opisywało, to widocznie ja nie mam tego. Weź udział w konkursie, czyli co? Ale ja wziąłem tutaj udział, tak? Zdobyłem, tak. Chyba że to trzeba te, te sto mieć, tak? Czy, czy... No ale to dobra, no to wezmę jeszcze raz, żeby to w miarę... Tak, tutaj widzicie? Trzeba sto o, tych e, rzeczy zebrać, żeby mieć trzy razy dzielnego, żeby dzielnego krawca mieć trzy razy. I od razu macie te parady i tak dalej. Dobra, wiem już, kurczę. Dobra, tak, składaj, tak, oczywiście. No nie wiem, poddaj go głosowaniu. Dobra, już do widzenia, składać. No i poszedł, tak, dobra. Ajajaj. Dobra, dobrze, że się skapłem, bo to... Uhuhu. Czyli trzeba mieć stówkę tych rzeczy, czyli czy tak, czy inaczej, żeby coś osiągnąć tutaj, to tą stówkę musicie z... złapać. No i patrzcie, raz tylko zrobiłem i do widzenia. Jest już ten, ten mały krawiec od razu. No widzicie, to, to trzeba było se sposobem, nie? A co? No i dobra, jest ten mały e, krawiec. A, tak, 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 konfetti strzela wszędzie. Lecimy dalej, zobaczymy, ile nam się uda do zera. No bo chyba tu nie ma co, co, co innego tutaj ćwiczyć, tylko lecimy, ile tych krawców nam wyleci. Chociaż przypuszczam, że długo nam to będzie schodzić, bo... Czekaj. Jest, jest bonus. Dobra, trzydzieści osiem, dobra. Dobra, jest dobrze. Wiecie, dobrze, że się skapłem, to od razu krawca dostałem, nie? Także pod tym względem nie jest źle. I tutaj lecimy. I fajnie, i jest dobrze. Dobra jest, no to lecimy dalej. Kurde, no właśnie długo się robi je, no. I, i pod tym względem mnie to trochę mierzi, że chociaż tyle, że zaczęło to jakoś przybywać. A jak pojedynczo by... Jezu! sto kurczę run trzeba by było prawie otworzyć, żeby... A tak to trzydzieści tylko, nie? No nie.
No i też jest różnica, jeżeli dwie, trzy gwiazdki, a bierzecie A jedną, no to też jest różnica, tak? No. A tutaj trzydzieści będzie, no to mówię, no to jeszcze, jeszcze jakoś da się przeżyć, tak? Natomiast no, jeżeli miałbym za przeproszeniem wziąć i tak robić i po dziesięć kurczę lecieć, no to ja dziękuję, takie coś, nie? Się nie da. Tak się nie da. No i wchodzimy. O proszę, o proszę. I trójeczka jest znowu, tak jest, trójeczka. Spotteru na pod tym względem są dobre, że zawsze jakiś, jakiś ten ciekawszy ten C R jednak ci wpadnie, nie? Ale no nie zawsze się to opłaca. No, zazwyczaj mi się opłacało, jak jeszcze tak nałogowo grałem, to, to dużo tych, tych run brałem. Teraz są troszkę lepsze nagrody, ale rzadko wpadają mm, boskie, no także pod tym względem no rzadko badają, wpadają. No, zawsze jakiś tam wpadnie po jakimś czasie, ale tak no miałem jakiegoś takiego farta, że tam po trzech, pięciu zawsze coś tam wpadło, nie? Zresztą jak po trzech, pięciu nie wpadało, to już odpuszczałem. No, no, czasem trzeba było odpuścić, nie? No chyba że rzeczywiście był taki boski, że no strach go nie wziąć, nie? A no to też, też jest taka sprawa. No i wiecie co, no i najbardziej mi przeraża to, że znowu jest powrót do tych, do tych boskich za, za tutaj za te kamyki, a nie z, z gry, tak, że to zwiększa szanse tylko i tak dalej. Trzeba, przejdziesz tą paradę, to tylko dostajesz jakiś tam checkpoint w postaci dzika, tak? No tak prawdę mówiąc, to, no, to przy, tej, przy tym wielkim wyzwaniu już, już tam padła, e, padł dziki, no to moim zdaniem to jest o wiele bardziej atrakcyjniejsze niż właściwie to y, dwa, dwa boskie, przepraszam, nie dzikie, tylko dwa boskie. No to wiecie, no to nawet jak ciasteczkowe, to warto się koło tego zakręcić, tak? No i właśnie, no to jak już dają takie słabe te boskie, no to przynajmniej, żeby dawały to, żeby było możliwe zdobycie to w głównej grze, a nie kurczę ten, no to najbardziej mnie śmieszy to, że jedne z najtrudniejszych to te labirynty i tak dalej, gdzie przez te labirynty, w labiryntach chyba żadnego boskiego nie zdobyłem, bo no tam strasznie kuponożerne były te, te labirynty swojego czasu. No to wiecie, no to no to czasem było warto odpuścić sobie tego boskiego, zwłaszcza że tam nie za bardzo były takie dosyć ciekawe, a jeszcze Ramzesa jak zdobywałem, Jezu, myślałem, że to będzie nie wiem jaki bo boski, więc no się spinały poślady, ile na to poszło, kurczę, kuponów. To na podobnie jak teraz idzie, no. To, to był bardzo drogi ten, ten boski, no ale miałem go, no do tej pory chyba nie ma Ramzesa następnego. A, no i, i tutaj pod tym, z, pod tym względem, no to powiem szczerze, że no to chyba do końca już do, dociągniemy, tak? Będzie drugi i koniec. Pod tym względem to naprawdę Ramzes bardzo drogo mnie kosztował, to pamiętam, bo to były takie podwodne wydobycia archeologiczne i te arche- archeologiczne wydobycia też były strasznie drogie. Bo tam było wszystko niepewne i tak dalej. Um, strasznie dużo kuponów mi tam poszło. Znaczy się strasznie dużo jak na tamte, na tamte czasy, bo to było gdzieś koło czterech tysięcy kuponów poszło, poszło na niego. No on się do tej pory jeszcze nie zwrócił, także Ramzes się do tej pory nie zwrócił, także no mówię, do, doczłapiemy do, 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 do końca linii. A w każdym razie Ramzes się nie, <laughs> do tej pory nie zwrócił, a czterech kupon, czterech tysięcy kuponów nie ma. No i tak, no teraz praktycznie na każdego, no policzcie sobie, no trzydzieści, trzydzieści razy dwieście, nie? No to policzcie sobie, ile to mniej więcej wychodzi, tak? Aha, muszę sobie, dobra. E, no to właśnie, no to właśnie, sześć tysięcy kuponów nie wasz. To na takiego krawca, który daje badziewne nagrody, nie? Um, już nie chcę mówić, jak tam niektórzy wydają krocie na to, żeby jakiegoś lepszego um, jego mosia sobie dostać. No nie, nie, nie. Krawiec nie jest dobrym, no, zyskownym koniem, o, że tak powiem. Także nie ma co tutaj naprawdę co tyle tego wyrzucać.
A jak widzicie, też przyznawalność jest dosyć średnia. On, no. To co? No to teraz już chyba powinien wpaść, nie? Drugi. Jak myślicie, będzie drugi, czy go nie będzie? A co to za uzda jakaś? Zwykła. No. Ojej, no tak, zapomniałem. Dobra. Powiem szczerze, że, że tutaj, no, o, jest krawiec teraz, no tak, dokładnie, drugi. Ajajajajaj, dobra. Lecimy dalej. I tak, i tak, i tak. No lecimy. Nic się nie dzieje. Yo. Dobra. Ajajajaj. No się, kurczę, tak ścina, że dajcie spokój. No i dobrze, no i dobrze. Fajnie, fajnie. O, trochę więcej było, czterdzieści pięć. No to już po byku. No tak, no tak, no tak. O, trójeczka fajnie, omka wpadnie, tak, ciach, dobra, leci. Ale neksów tutaj nie widziałem, żeby wpadały neksy jakieś czy coś, także pod tym względem jest cieniuśnio. No i pamiętajcie, trzeba mieć sto tych, tych, tych ozdób, także trzeba jakieś tam zdobywać, czy to na błyskawicznych, czy też przez te, przez te jazdy i tak dalej, no bo innego wyjścia nie ma tutaj, to byście się zapłakali, jak chcecie tego krawca dostać, bo fu, widzieliście jak na początku to szło, jak krew z nosa. To to sto kurczę złotych run otworzyć, to wiecie, to jest raz, że czasochłonne, a dwa, że no kuponożerne. To jest nie do przejścia, no po prostu. Ojej. A tak, tak z ciekawości, czy zauważyliście, czy, czy, czy ja tam miałem trójkę, czy dwójkę, czy jedynkę, jak zdobywałem tego krawca? No, napiszcie mi w komentarzu, jeżeli możecie. Ja tak trochę się zagapiłem, ten z radości nie przyuważyłem. A no tak, i trójeczka znowu, no to omka wpadnie sobie. No tak za... no. Jakaś rekompensata. <laughs> A także jest ciekawie. No i znowu trojeczka. No ładnie, ładnie. No, to mi się podoba. No to jak dostaniemy trzy krawce na te wszystkie kupony, no to, to naprawdę będzie dużo.
A no widzicie, tak to jest w państwie duńskim. No, to weźmiemy sobie to. Dobra. No i jak jeszcze wytrzymaliście do tej pory, to przydałoby się przebijanie <laughs> tego za przeproszeniem, bo to naprawdę idzie jak krew z nosa. Dobra, ach. Wybór ten, to, to wiecie, to jednak te mikrosekundy lecą, no. Niestety, ale te bajkowe takie, takie też takie jakieś troszeczkę dziwne, nie? No to powiem szczerze, tak trochę mnie nie ujęły te bajkowe, jeżeli chodzi o boskość i o nagrody. No ten, ten, ten pierwszy był w miarę w miarę, no ale ten krawiec to taki, taki, taki sobie, nie? Już nie za bardzo tutaj to się, to się fajnie dzieje. I tak, no dobrze. Cóż powiedzieć, no jedziemy dalej, no. Oj, oj, oj. Tyle nagród i trzeba wybrać. Hmm, cóż się może przydać. No jesteśmy na półmetku dopiero. Niestety krawca też. <laughs> I tylko jeden wyszedł z, ze zdrapki, nie? Tylko jeden. Na dziesięć tysięcy kuponów. No, powiedzmy sobie, że tyłka nie urywa. A. No dobra. Jedziemy dalej. Zejścia, ten, wejścia. No i znowu nic nie ma, dobra. Nie idzie tego przyspieszyć, wiecie, to, to jest najgorsze w tym momencie. Bo człowiek by chciał to przyspieszyć, no, a nie idzie, no, za bardzo. No i, i cóż, cóż, cóż powiedzieć, no, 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 takie, takie, takie. Naprawdę zaczyna mnie to już denerwować, bo w normalnych gierkach tu idzie raz, dwa, ciach, ciach i już, i następna. Tu trzeba jeszcze do, do, dogłaskać, no bo się tam jeden piksel nie zmazał. Ach.
Te paradne jabłko też takie, no, takie moim zdaniem trochę na siłę zrobione. Już nie mieli co zrobić, to zrobili paradne jabłko. No, no kurczę. No, no dosyć ładne są te stroje i ten, no ale to są cztery, no to trzeba C, cały C R zrobić, żeby, żeby cztery stroje wrzucić. Wzięliby, wrzucili do złotego i by było też dobrze, tak? Ale nie, to musi być osobne. To musi być osobny C R do zdobycia, no ja. Jakbyśmy mieli mało tych C R-ów do zdobycia, nie? Specjalnie dużo się tym nie różni, te, te wszystkie maści i tak dalej. Na Grand Prix to dużego, dużej różnicy nie robi. A wielkie I W I, kurczę, tylko przy sprzedażach, kurczę, człowiek się tylko myli z tymi rzeczami i tyle. I tyle z tym wszystkim. Ale no, fu, fu, fu. Jak potraktować to tak, tak humorystycznie, no to może być i paradne, no to, to co tam Macintosh lepszy od kurczę paradnego, czy co? No. Ajajajajaj. A tak z ciekawości, czy owocówki się i mają takiego paradnego, czy nie? Nie? No. A dobra, lecimy. Zrobił już tego, dopchaliśmy? Nie, jeszcze sto. No, to tak z parę trójeczek i będzie ok. Jeszcze siedem tysięcy nam zostało. No dobra. Powiedzmy, że zaraz nam się skończy. <laughs> Cierpliwość chyba wielka. No to będziemy mieli trzeciego, tak? Dobrze, dobrze widzę? Czy czwartego? No, dwa z tego, to trzy, czwarty będzie, tak? Dobra. Czwarty, no tyle kuponów, tak? A jeszcze jedna sprawa, sprawdzimy przy okazji, czy, czy to, że będziemy mieli paru, czy, czy to nam coś da, czy też nie. Czy, no to pamiętacie rycerskie? Nic nie dawało, że drugiego się miało tego samego, nie? Także tutaj przy tym też by trzeba sprawdzić, czy, czy to coś daje, że ma się więcej, czy też mniej, no ale to za chwileczkę sprawdzimy. Albo już w następnym odcinku, bo ten i tak będzie długi. Także mm, zaprosimy chyba do następnego odcinka, bo, bo to e, nie wiadomo, czy, czy to nam starczy tutaj tego cierpliwości, żeby zrobić te kurczę, ojo. Naprawdę to jest... Może i trochę narzekam, ale kurczę, no to za długo to idzie, nie? O.
Mi się nawet gadać nie chce na, na, na ten temat, bo tu kurczę, ileż można gadać w kółko to samo, nie? No, a tutaj... Dobra, sorry, ale ja kurczę nie wytrzymam z tymi, z tymi, a z tymi yy, złotymi runami. Przykro mi bardzo, ale już kończę. Um, przerzucę na następny odcinek po prostu to z, z tymi małymi krawcami, co, co one dają i tak dalej. Bo nie mam już cierpliwości, przepraszam was bardzo, ale już nie mam cierpliwości do, do, do tych złotych run i to jak się to wiesza, laguje, co tylko, kurczę, dejcie spokój, no. Mogliby to już w końcu naprawić, już tyle lat ma ta gra, kurczę. Moje dzieci, kurczę, już są prawie dorosłe, a kurczę, a ta gra dalej, kurczę, się laguje, no jak tak można, no nie? No to fajnie. Jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w, w górę, subskryb- subskrypcję. No i jakbyście mogli dzwona tam szczelić i trochę porozmawiać na, w komentarzach, to by było fajnie. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia, do następnego razu.